Elo, elo, elo! Dzisiaj omawiamy sobie Mitchellowie kontra maszyny. Film opowiada o trochę pokręconej rodzinie, a ze mną jest Queen Nara Studios. Przywitasz się?
Heja, to ja, QNNS.
Ostatni ludzie muszą być gdzieś tutaj. Chwila. Zbliżają się. Czy to strasznie brudne pomarańczowe kombi z lat 90.?
On chyba jednak nie ma prawo jazdy.
Ja bym jeszcze dodał, że bardzo możliwe, że to jest brudne kombi z lat 90.
Cóż to za nieustraszeni herosi?
Rodzinka Mitchellów. I tylko my mamy szansę uratować świat.
Według mnie im się na pewno uda, na pewno! Nie zmyślam, a według ciebie?
No, bałabym się takich bohaterów.
Pozwólcie, że się przedstawię.
Nein. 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 Auf keinen Fall!
A tak już całkowicie serio, dajmy jej się przedstawić, co?
No, może.
Ale nie wiem.
Że się przedstawię. Nazywam się Katie i jestem trochę dziwna.
No co ty nie powiesz?
To dosłownie ja, gdybym byłam w filmie.
Jeszcze ciągle mnie nie rozgryźli. Szczerze mówiąc, mnie samej zajęło to całą masę czasu.
A kto tak nie miał? Proszę się przyznać w komentarzach.
No, dobre pytanie.
Dziękuję za odpowiedź.
Mój brat? Też dziwny.
Chciałby pan pogadać o dinozaurach? Nie? Aha, dzięki.
Moja mama. Babeczki z twoją podobizną. Właściwie wszyscy.
No to super masz rodzinę, wiesz?
No po prostu idealna.
No normalnie właśnie każdy by o niej marzył. Przyznać się w komentarzach, kto nie chciałby mieć takiej rodziny, no przyznawać się.
Chwila, każdy ma taką rodzinę.
A no, to prawda w sumie.
Wszyscy.
Może więc odłożymy telefony i sobie przez 10 sekund popatrzymy głęboko w oczy. Zaczynamy od teraz.
Przed każdą rodziną stoją wyzwania.
Od lat nie możemy sobie zrobić fajnej rodzinnej fotki, bo bez przerwy się o coś kłócicie.
Dla moich
A kto tak nie miał, powiesz mi?
Po prostu każdy, nieważne w jakim wieku każdy.
Dosłownie.
bliskich największym wyzwaniem jest chyba robotyczna apokalipsa.
Mi się zdaje, że jednak nie robotyczna apokalipsa. Mi się zdaje, że jest na pewno gorszego chyba, co?
Nie wiem. Koniec świata to jest robotów? Nie wiem.
Tam! To nie jest wcale takie złe. Co nie?
Może.
Uwaga, moje roboty. Wyłapcie wszystkich ludzi żyjących na ziemi.
Nein. Nein.
Co normalna rodzina zrobiłaby w takiej sytuacji?
Ha! Motyli szyk bojowy! Ja!
Rodzina górą!
Powiem wam szczerze, pewnie nie to, co wasi sąsiedzi, co nie?
Po prostu ich miny nic dodać, nic ująć.
To my robimy tak samo, nie?
Raczej wam się to nie uda, ale no, nic nie będę krakać, bo wykrakam.
Zły pomysł to najlepszy pomysł.
Zgadzam się.
Kto za tym stoi?
Nie kto, tylko co?
Racja!
Pan?
Dałam ci nieograniczony dostęp do wiedzy, a ty traktowałeś mnie o tak. Klik, klik, siu, klik, ciach, pyk, klik, zmniejsz, powie.
No ziomek, nieładnie. A kysz, won!
Błagam telefonie, nie buntuj mi się.
Tylko nas nie złapali? Więc tylko my możemy uratować świat.
Na 3, 4 moc Mitchellów.
Moc mi... Nie, nie, nie.
Wszystko pokręciłeś, a gdzie jest cztery, tato?
2, 1, moc Mitchellów!
Po prostu rodzina idealna.
Widziałam nas tutaj.
Ta druga. I o to chodzi. Moja córka mnie posłuchała!
Wreszcie się dogadują, no.
No wreszcie, wreszcie!
Zawsze byliśmy dziwakami i dlatego jesteśmy tacy fajni.
Zgadzam się, że dlatego jesteście tacy fajni, tylko że co to było za scena przed chwilą? Co to miało być?
I morderstwo, wow!
Dajcie chwilę.
Co to za zabawka?
Będę mieć po tym koszmary.
Uciekam!
No i tyle ją widzieli. Wzięła i się posła, no. Tutaj macie nasze oceny, a link w opisie. Zapraszamy was na kanał Queen Nara Studios. Pa!
Dziękuję i do widzenia!